Siema, siema widzu, dzisiaj jest wielki, bardzo ważny dzień. Ważny dzień, dlatego że oficjalnie ogłaszam nowy drop na zebranka.pl. Tak, i to jest coś pięknego, wyjątkowego, czegoś, co też żaden jeszcze youtuber raczej nie zrobił, tego co ja mi wiadomo oczywiście. Takie ładne pudełeczko możecie kupić i możecie dać albo losowy kolor, albo możecie sobie wybrać ze trzech tych kolorów, tak jakie widzicie na ekranie. Bluzy haftowane, które no wam się nie zmyją i są bardzo porządne, jako też materiałowo ogólnie bluza. To nie jest taki typowy YouTube'owy merch, tylko to jest dosłownie naprawdę dobrej jakości ciuch. Do tego oczywiście dostajecie ekskluzywne zdjęcie, które tylko wy zobaczycie z podpisem moim. Ostatnie, no chyba wiecie jak wyglądał, jeżeli nie, to nie wiecie, ale <laughs> uwierzcie mi, że jest warto. Coś mocnego przyszykowałem tym razem. Dostajecie taką super statuetkę, którą możecie sobie postawić gdzieś na szafce czy coś i oczywiście jestem wraz z tobą wtedy w twoim pokoju, będę na ciebie patrzył. No i taki jeszcze fajny dodatek, że macie popsocket do telefonu, bo komuś się nie przyda popsocket, no. Więc bardzo polecam, zebranka.pl, limitowany drop, chyba tydzień lub dwa trwa, nie wiem, ale jak już się skończy, to się skończy. Tak samo kolorowy drop, dużo z was się zebo, zebo, ale ja nie kupiłem, nie zdążyłem. Tym razem dobrze wiesz, że nie ma co zwlekać, więc kupujcie już, zapraszam. Dzisiaj pogadamy o czymś, o czym w sumie nie sądziłem, że będę rozmawiał, ale dużo z was mi komentuje, pisze na live'ach, nawet mi wysła donaty. Zebo, skomentuj kurde kamerzysty nową piosenkę. No to skomentuję i dam wam moją szczerą opinię, co ja o niej sądzę. Bo jak mogliście zauważyć, dawno nie komentowałem żadnych piosenek kamerzysty i to nie bez powodu. O tym powodzie dzisiaj się dowiecie, ale musicie zostawić lajka pod tym filmem. No już mówiłem, ustawa jest, Andrzej, mój kumpel dobry, powiedział, że jest ustawa nowa, że macie zostawić lajka oraz subskrypcję pod zebo.pl i pod tym filmem, bo kurde, no inaczej macie 5000 zł kary, jak nie 30, no. Bo patrzcie, jeżeli i tego, i tego nie zrobicie, to macie 30 tysięcy, jeżeli jedną z tych rzeczy nie zrobicie, to macie 5,5 tysiąca, dobra? A jeżeli wszystko zrobicie, to dostaniecie 500 plus, o, może być? <laughs>
Na podjeździe nowy Bentley, gwiazda tu przy tobie blednie. Drogie wino innych nie chcę, jesteś tylko moja. Goni mnie sumienie, ja uciekam drogim benzem. Patrzą na mnie tłumy, każda chce złapać za rękę. To wyścig bez mety, nie wyrabiam się w tym tempie. Gonią mnie demony, każdy chce wiązać mi pętlę. Na podjeździe nowy Bentley.
Dobra, przyznam wam się, słucham to już trzeci raz i w sumie za trzecim już mi się bardziej podoba, jakby no dosłownie nie mam o czym, co mam tutaj mówić, no dobra, no ładny Mercedes i nie ma jakiegoś fałszu, czy nie ma jakiegoś za dużego autotuna na razie, no poprawił się naprawdę, porównując do kurde innych jego piosenek sprzed roku, a do tej to jest coś, co by grało w radiu, no naprawdę. Ja tego już nie rozumiem, ja się poddaję, kurde, albo jestem takim dobrym krytykiem, bo na przykład o Czuksie nagrywałem, teraz robi super piosenki, znaczy super to jest troszeczkę może za dużo powiedziane, ale robi okej piosenki. Tak samo kamerzysta. Kiedyś o nim nagrywałem, że robi słabe i teraz też robi okej piosenki. Dlaczego? <laughs>
Gwiazda tu przy tobie blednie.
Drogie wino, innych nie chcę. Jesteś tylko moja baby. Liczysz na coś więcej, jestem twym medykamentem. Nie istnieją światła, kiedy nocą pędzę 200. Mała, nie myśl sobie, wieczorem nie będzie grzecznie. Dam ci parę klapsów, potem całuj mnie namiętnie. Na podjeździe nowy Bentley.
No nie wiem, to nie jest mój typ muzyki, dalej jakoś mega nie przepadam za kamerzystą i sądzę, że to, co nagrywa na jego kanale, to jest gorsze od paradokumentów teraz, ale piosenka, w sensie muzyka jako muzyka, ta piosenka mu, no wyszła, no. Nie mój typ muzyki, nie słuchałbym na co dzień, ale to nie jest tak, że jak to słucham, to mi dosłownie krwawią uszy, jak kurde rok temu, jak jego piosenek słuchałem.
Gwiazda tu przy tobie blednie. Drogie wino, innych nie chcę. Jesteś tylko moja baby. Ona mi nie minie, jak tu mija mi ta chwila. Lubi, gdy nawijam, czarna mili, czarna szpila. Podnosi ciśnienie, wzrasta nam adrenalina. Dzwonię już na hotel, żeby szykowali drina.
No nie wiem, no spoko, jakby nawet tekst jest nawet okej, w sensie, no naprawdę, no nie ma do czego się przyczepić, no nie ma po prostu. A w sumie to jest, po co im cztery auta, skoro są we dwoje? <laughs> Naprawdę, nie ma do czego.
Ściąga moją maskę, paznokcie swe wbija. Zostawia malinki, podrapana szyja.
Nie wiem, mówcie co chcecie, ale jeżeli macie powyżej 18 lat życia i dalej sobie robicie malinki, to dla mnie jest cringe trochę, ale to taka moja opinia tylko.
Zostanie do rana, sama za nią mówi mina. Takie życie wcześniej to widziała tylko w kinach. Goni mnie sumienie, ja uciekam drogim benzem. Patrzą na mnie tłumy, każda chce złapać za rękę. To wyścig bez mety, nie wyrabiam się w tym tempie. Gonią mnie demony, każdy chce wiązać mi pętlę.
Na podjeździe nowy Bentley, a jeździ Mercedesem. W sensie, no rozumiem, ale gdzie jest ten Bentley? Ja dalej nie widziałem Bentleya już na drugiej piosence. <laughs> Jestem takim fanem, że on wie, że wiem, o czym on gada, ale już drugi raz na piosence mówi, że ma Bentleya i dalej nie widziałem tego Bentleya. Zebo, ale ty mówisz, masz Porsche i masz Tesla, jeździsz Cinquecento. Dobra, wiem, okej, musiałem się do czegoś przyczepić. <laughs>
Gwiazda tu przy tobie blednie. Drogie wino, innych nie chcę. Jesteś tylko moja baby.
Już wam powiem, dlaczego przez rok nie nagrywałem filmów o kamerzyście, bo tak szczerze mówiąc, no okej, człowiek ma pieniądze, czyli może miks profesjonalny za duże pieniądze, może klipy za duże pieniądze, ludzi, którzy piszą tekst za duże pieniądze, no i on tylko musi się nauczyć śpiewać, co zrobił, znaczy zrobił, no nie wiem do końca, ja się nie znam aż tak bardzo, żeby jakby kwestionować to, czy umie, czy nie, ale według mnie to jest naprawdę słuchalne, dlatego nie ma co tutaj w ogóle naprawdę krytykować, no po prostu jest piosenka, jedni lubią, jedni nie i tyle. To jest tak samo jak Dawid Podsiadło. Ja nie lubię muzyki Dawida Podsiadło, ale inni lubią, ale to nie oznacza, że jest zła, tak?
Na podjeździe nowy Bentley. Gwiazda tu przy tobie Drogi wino, innych nie chcę. Jesteś tylko moja baby.
Ja mam teraz takie pytanie troszeczkę z dupy, dlaczego kamerzysta dalej nosi maskę? W sensie wiem, teraz jest to słowo na K, więc trzeba, ale tak ogólnie, dlaczego jakby swojej twarzy nie pokazuje? Wtedy był lepszy na miniaturkę, a tak to <laughs> będzie średnia ta miniaturka. <laughs>
Na podjeździe nowy Bentley. Gwiazda tu przy tobie blednie. Drogi wino, innych nie chcę. Jesteś tylko moja baby.
Dobra, oficjalnie stwierdzam, że od kwarantanny mi też już zaczyna odbijać, bo po pierwsze zacząłem promować, w sensie promować, propsować piosenkę Czuksa, to już było jedno ale, a teraz propsuję piosenkę kamerzysty, co mi odbija, naprawdę. Jakby mówię wam to, co myślę, ale jak to mówię, to czuję, że jakbym mówił coś nie tak, bo Jezus, no propsuję kamerzysty muzykę, coś naprawdę, na pewno jest nie tak, ja muszę się iść jakoś zbadać, czy coś, <laughs> nie wiem. Nie no, tak na serio, to okej, no jest nuta, jest piosenka, czy ją będę słuchał, może raz mi wejdzie w autoplaylistę i nie skipnę, ale ogólnie nie będę jej słuchał, bo nie mój typ muzyki, bo tam romantyczne, wino, bla bla bla, nie, to nie dla mnie. Ale piosenka jako piosenka, okej, niech sobie będzie, nie jest najgorsza, nie jest najlepsza, nie dla mnie po prostu, jest nawet okej. Powodzenia mu życzę tam w dalszej karierze, ja nikomu źle nie życzę. To już raczej jest taki ostatni odcinek o kamerzysty, przynajmniej piosenkach, bo jego content według mnie jest nawet warty odcinka. Nie wiem, co o tym myślicie. Powiedzcie mi w komentarzu i powiedzmy 29 tysięcy lajków i zrobimy film o kamerzyście, ale jego kanale, tam gdzie nagrywa te paradokumenty pseudo. W ogóle śmieszne, bo kanał kamerzysty stał się teraz jakby kanałem Kruszwila za starych czasów, że takie niby paradokumenty, jakieś dramy i tak dalej, a Kruszwil stał się dosłownie kanałem, kurde, family friendly, takim freezowym troszeczkę, coś tego typu. I w ogóle śmiesznie, bo według mnie już family friendly kanałem Freeze nie jest, ale wy myślicie sobie, o, Freeze jest po prostu autentyczny, no i jest, bo wiecie dlaczego? Bo teraz w Ameryce jest dosłownie trendy to, żeby być autentycznym. Logan Paul, Jake Paul teraz też robią takie bardziej mniej family friendly, o wiele mniej family friendly odcinki, tak samo teraz Freeze robi, więc jako pierwszy w Polsce skopiował coś z Ameryki, czyli bycie autentycznym na filmach. <laughs> Myślałem, żeby zrobić taki w ogóle osobny film o analizie Freeza dosłownie, nie wiem, czy by się takie coś chcieli, czy nie, ja jakby no mam pomysły na to, ale nie wiem, czy wam by się takie coś spodobało. Dajcie mi też znać, bo jest dużo teraz pomysłów na odcinki, bo dosłownie codziennie wrzucam odcinki i codziennie jakby macie content ode mnie, jest czasem trudno, ale ostatnio jest nawet spoko, bo dużo się dzieje, jak mogliście zauważyć lub może i nie. Ale dobrze, widzu, ja bym chciał jeszcze raz ci zareklamować. Tak, próbuję nabić 10 minut, okej? Jeżeli jesteście wiernymi widzami, to obejrzyjcie do końca i posłuchacie tego, co teraz będę pleptał, bo chciałem powiedzieć wam o tym, że naprawdę mi zależy, żebyście jakby ogarnęli sobie tego boksa, przynajmniej sobie weszli na tę zebranka.pl i sprawdzili, przynajmniej może was przekonam, może nie, ale bardzo polecam, jakby każdy dosłownie, kto zamówił poprzedni drop, jest mega zadowolony i nie chciałbym, żeby było znów taka sytuacja, że ktoś chciał, ale nie kupił i teraz do mnie pisze: Zebo, ale to dlaczego nie mogę kupić kolor dropu? No dlatego, że był limitowany drop, więc jeżeli teraz nie kupicie, to już nigdy nie kupicie, więc bardzo polecam. A czym szybciej kupicie, to tym szybciej dostaniecie paczkę, jakby to tak działa generalnie, bo jakby macie priorytet, więc bardzo polecam od razu kupować, wbijać na zebranka.pl. Dziękuję ci, że teraz oglądasz, jak ja pleptam i próbuję dobić do 10 minut. Nie wiem, o czym możemy teraz pogadać. Pogadajmy o tym, co się dzieje na świecie, o. <laughs> Ja nie wiem, co się dzieje na świecie, nie czytam wiadomości. Ale możecie zostawić lajka przynajmniej, jeżeli dotrwaliście do tego momentu i napiszcie w komentarzu, kurde, co może napisać? Ile to 4 plus 4? Napiszcie odpowiedź i ja, no nie dam wam serduszek, bo kurde, zawsze jak tak mówię, to jest was wciul. Jak ja mam dawać serduszka, to ja nie mam pojęcia. Może, nie wiem, nie, naprawdę nie mam pojęcia, co ja mam zrobić, ale napiszcie odpowiedź 4 plus 4 i takim sposobem dajecie sobie lajki w komentarzach i jesteście na topie, więc lajkujcie sobie, żeby inni nie wiedzieli, o co chodzi i tylko ci, co są do końca, wiedzą, więc no dobra. Jezus Maria, ale to było ciężkie. No bo naprawdę nie miałem co mówić o tej kurde piosence kamerzysty, no co mogłem mówić? No to jest zwykła piosenka, po prostu nagrałem, żeby ludzie już mieli jakby spokój z tym, że mam ją ocenić, więc oceniłem i koniec, się skończyło to, nie?